Witam wszystkich w poniedziałek. Lecimy do Bogdana dzisiaj z kamieniem na Wójcin.
Ja już nie mogę tak żyć normalnie, nie, nie mogę sobie nic kupić normalnie, na nic mnie nie stać, nie, nie brakuje mnie na wszystko normalnie, a inne są, co mają.
Jest i Bogdan. Czeka. No zobaczcie, to nawet mnie brat odwiedził. Także uśmiechnięty czy nieuśmiechnięty? Chyba, chyba uśmiechnięty, bo pewnie dostał pieniądze od jakiegoś klienta.
Kto pan jest, to wiadomo, nie? No bo pan tego nie ukrywasz.
No to zaczynamy poniedziałek, pierwszy kamień wysypany. Jedziemy po drugi. A moje chłopaki też tu u kolegi robią tam podwórko. Coś tam robią, coś tam rzeźbią. Bawią chłopcy od Bogdana tutaj, o, w cieniu, pod jabłonką, czy tam pod czymś. To tam się dzieje znowu. Jedni wjeżdżają, drudzy wyjeżdżają. Zobacz, co przyjadę, kurwa, to stoją. Cały czas stoją. Jadę się zważyć, bo tam Bogdan mówi, jedź na wagę, zważ się. Bogdan to tak szybko zapierdala, że nie nadążam im wozić normalnie. Zajedziesz, to stoją, czekają. Z Bogdanem też już współpracuję. Współpracuję któryś rok. Widzicie, tak się mniej więcej rozsypuje kamień w koryto. Nawet mi wyszło, wam powiem, nie chwaląc się. Także jeden klient ogarnięty, Bogdan zadowolony, ładny kamyczek, zobaczcie jaki. Nie chwaląc się, ale bardzo ładny. Także Bogdan nie chce z nami rozmawiać, mówi, że się nie nadaje do rozmów prywatnych, także jedziemy dalej. Pozdrawiam chłopaki, cześć. Wam powiem, teraz to najlepsza część dnia, obiad będzie. <laughs> Ha.